Nowy Sauer 505. Pewne podobieństwa do poprzednika 404, natomiast 404 ma tylko lufę i osadę. Cała reszta to są nowe rozwiązania. Nowy zamek, nowa komora zamkowa, nowe urządzenie spustowe, nowy magazynek. Jeden z priorytetów, które przyświecał przy projektowaniu nowego modelu, zamek miał pracować jak w Sauerze 90. Pytano się starych rusznikarzy, którzy pracowali przy produkcji Sauer 90, jak to osiągano. Tam były zamki polerowane i pasowane indywidualnie z każdą komorą. Przy sztucerze modułowym jest to niezwykle ciężkie do zrobienia, ponieważ wszystkie części mają być współwymienne i kompatybilne. W związku z czym producent opracował specjalną technologię wykańczania komór zamkowych i zamków, które dają efekt ręcznie polerowanych zamków i wszystkie pracują dokładnie tak samo. Niezależnie, które zamki wybierzemy, wszystkie komory będą chodziły idealnie tak samo. Nowy napinacz, dużo, dużo płynniej pracujący niż w poprzedniku, niż przy innych sztucerach, to od razu widać. Nowe urządzenie spustowe o nowych nastawach od 350 gram do 1,250 kg. Nowy magazynek względem poprzedników blokuje się z przodu i z tyłu, nie tylko po boku, dzięki czemu po osadzeniu w komorze nie ma tendencji do przekaszania się i podawania w niewłaściwy sposób naboi. Blokada magazynka znana już z poprzedników Maglock i co bardzo ważne, magazynek wykonany bardzo precyzyjnie, z bardzo wytrzymałego tworzywa. Nie ma ryzyka, że po upadnięciu szczęki się rozegną, cokolwiek będzie nie pracowało, będą powstawały dysfunkcje.